Wracamy do ciekawostek ze świata sztuk walki. Przed nami największy świr światowy MMA. Gość, którego już nikt chyba nigdy nie pobije. Gość, który ma, uwaga, 320 <laughs> zawodowych walk w MMA. Travis Fulton. Travis Fulton, urodzony 29 maja 1977 roku w Waterloo. Amerykański zawodnik mieszanych sztuk walki wagi ciężkiej oraz bokser. W swojej karierze walczył dla wielu znaczących organizacji na świecie, m.in. Pancrase, UFC, King of the Cage, Rings, WEC czy EFL. Jest najbardziej doświadczonym zawodnikiem MMA na świecie oraz równocześnie rekordzistą w liczbie stoczonych, sankcjonowanych pojedynków w MMA. Aktualnie 320. Posiadacz czarnego pasa, drugi dan w amerykańskiej odmianie Kenpo. Od młodości trenował zapasy, następnie zainteresował się Kenpo, gdzie został promowany na czarny pas. Zwyciężał m.in. w turnieju bokserskim Golden Gloves. W wieku 18 lat zainteresował się submission fightingiem, co zaowocowało zapisaniem się do klubu Miletich Fighting Systems, który był prowadzony przez mistrza UFC Pata Mileticha. Ci, którzy od samego początku śledzą UFC, doskonale wiedzą, kim jest ten pan. W MMA, ówcześnie często określane jako No Hold Barrels, walki bez ograniczeń, zadebiutował 26 lipca 1996 roku, przegrywając z Dave'em Strasserem. Do 2000 roku Fulton stoczył ponad, uwaga, 100 sankcjonowanych pojedynków, w większości wygranych przed czasem. Przez następne lata częstotliwość toczenia walk nie spadała w wykonaniu Amerykanina i wynosiła średnio 20 pojedynków w roku, co było olbrzymią liczbą w porównaniu do typowego zawodnika MMA, który w ciągu roku toczył średnio od 2 do 4 pojedynków. Fulton wielokrotnie walczył z dnia na dzień. W ciągu jednego weekendu był w stanie stoczyć 3 pojedynki na różnych galach, turniejach, nierzadko bez przygotowania. Ja po prostu sobie wyobrażam to tak, że Travis nie sparował w ogóle na swoich treningach, tylko po prostu walkę traktował <laughs> jako sparring i w ten sposób sobie funkcjonował. W latach 90. popularne były również turnieje sztuk walki, na których toczono od 2 do 3 pojedynków w ciągu jednego wieczoru. Fulton w wielu z nich brał udział i w większości je wygrywał. W tym czasie miał okazję walczyć dla wielu topowych organizacji. Były to m.in. japońskie Pancrase i Rings oraz amerykańskie Ultimate Fighting Championship, gdzie notował tam m.in. zwycięstwa nad Heathem Herringiem, Wesleyem Correirą, remis z Ikuhisą Minową i Danem Severnem oraz porażki z Rico Rodriguezem, Renato Sobralem, Severnem czy Richem Franklinem. Sami więc widzicie, że pośród tych 320 pojedynków z niektórymi kotami też miał <laughs> okazję sobie powalczyć.
W 1998 roku wygrał prestiżowy turniej World Vale Tudo Championship. Jakby było mu mało walk w MMA, to od 1999 roku postanowił walczyć również w boksie i kickboxingu, co jeszcze bardziej zwiększyło częstotliwość jego walk. Mimo iż większość swoich bokserskich pojedynków przegrywał, to prawie wszystkie zwycięskie starcia kończył przed czasem. 22 wygrane, 21 przez KO lub TKO. W tym czasie miał okazję walczyć m.in., uwaga, z Albertem Sosnowskim czy Travisem Walkerem. W latach 2000-2007 wygrywał głównie z mało znanymi zawodnikami lub debiutantami, lecz ważniejsze pojedynki przegrywał, m.in. z Travisem Wiuthem, Benem Rothwellem, Forrestem Griffinem czy Jeremym Hornem. No nic dziwnego, bo tamci się przygotowali na 100%, a ten pan był przygotowany pewnie... W ogóle nie był przygotowany, tylko szedł sobie z marszu. Jedynymi liczącymi się zwycięstwami w tamtym czasie było poddanie Joe'ego Riggsa oraz wypunktowanie Wesa Simsa. W latach 2007-2010 walczył głównie na lokalnych galach w rodzinnym Iowa. W 2007 roku zanotował 200. zawodową wygraną w MMA. Od 2011 skupił się głównie na boksie, co skutkowało coraz mniejszą ilością stoczonych walk w MMA. Co nie zmienia faktu, że jeszcze dorobił się 120 walk do dnia dzisiejszego, także nie wiem, czy ta częstotliwość została aż tak zmniejszona. 5 listopada 2011 roku przegrał ze słynnym Andrzejem Arlowskim. Obecnie chłop ma 43 lata, a ostatnią walkę stoczył w 2019 roku, którą wygrał przez duszenie. No jeżeli tak to można nazwać, bo położył przeciwnikowi przedramię na szyję i w takim, wiecie, podstawówkowym stylu zmusił go do odklepania, ale co by nie mówić, jest to naprawdę niezły wariat i sam nie wiem, czy mam go za jego karierę doceniać, czy też otworzyć szeroko oczy, podrapać się po głowie i zastanowić, czy na pewno wszystko ok z tym gościem. No nic, co byśmy nie zrobili, to na pewno warto jest wiedzieć, że taki ktoś w ogóle istnieje.